Cześć! Dziś pokażę Wam, jak wykonać biało-czerwone patriotyczne kwiatki z papieru. Do wykonania takich kwiatków będziemy potrzebować kartek w trzech różnych kolorach: białym, czerwonym oraz zielonym, słomkę, nożyczki, taśmę klejącą, linijkę oraz coś do pisania. No to zaczynamy. Kartkę czerwoną i kartkę białą składamy na pół. Następnie w miejscu, gdzie kartki się nie stykają, musimy zaznaczyć sobie kreskę w odległości około 1,5-2 cm. Widzicie? Tyle właśnie należy zostawić odstępu. Następnie wycinamy nożyczkami w naszej kartce pasy. Tak mniej więcej mogą wyglądać te pasy. Robimy to na kartce białej oraz na kartce czerwonej. Gdy wszystkie paski są już wycięte, rozkładamy naszą kartkę i składamy w drugą stronę. Tutaj końcówki muszą nam się skleić, a w środku ma nam powstać taka śmieszna harmonijka. Gdy obie nasze kolorowe kartki są już powycinane i sklejone, przystępujemy do przyklejania ich do naszej łodygi, czyli do naszej słomki. Uda nam się to za pomocą taśmy klejącej. Przykładamy jeden koniec kartki do słomki i przyklejamy taśmę. A następnie zwijamy kartkę w rulonik. Kolor biały jest już gotowy. Na koniec, żeby się wszystko dobrze trzymało, również zakończamy każdy kolor taśmą. I teraz przechodzimy do przyklejania koloru czerwonego. Złapiemy za końcówkę, przyklejamy taśmę i zawijamy. Na koniec wszystko jeszcze doklejamy taśmą.
I nasz piękny biało-czerwony kwiat jest już gotowy. Jeśli chcecie, możecie również z zielonego papieru dociąć zielone listki i przykleić je do łodyżki. Taki kwiatek można wystawić w oknie, aby wszyscy pamiętali o tym, że jutro obchodzimy święto 11 listopada. Pozdrawiam Was serdecznie.